W imieniu pana prezydenta w sposób jakiś oryginalny, bo to miejsce wymaga oryginalnych zachowań, więc nie ma wstęgi. Panie dyrektorze, daję kilka sekund do namysłu. Uroczyście otworzy to miejsce. Proszę państwa, nigdy nie odczuwałam takiej radości i takiej dumy z powodu inaugurowania projektu. Projekt jest projektem prezydenta Jacka Sutryka. Został zainicjowany w naszych myślach, rzucony do opracowania kilka miesięcy temu. No i oto dzisiaj powstaje we Wrocławiu, mam nadzieję, na zawsze miejsce absolutnie szczególne, któremu towarzyszyć będą zawsze wyłącznie dobre emocje, pełne tolerancji, otwartości i chęci dialogu. Tu mamy rozmawiać o wszystkim, proszę państwa. Tu nie będzie tematów trudnych, niebezpiecznych, czy w jakikolwiek sposób budzących jakiekolwiek ryzyko, bo tu mamy rozmawiać. Przy okazji zachęcam, można od razu wrzucić karteczkę i powiedzieć, co państwo rozumiecie pod hasłem dialog, bo będziemy o tym mówić. Tutaj też będą swoje organizacje pozarządowe mogły robić to, co zaplanują. Jest to miejsce niekomercyjne, dostępne dla wszystkich.
Chcielibyśmy, żeby każdy tutaj się czuł jak w domu, jak w takim miejscu, gdzie może przyjść, może porozmawiać, może rozwiązać palącą kwestię, palący problem, funkcjonować i rezonować na całe miasto, a przez to, że znajduje się w sercu Wrocławia, no to mamy nadzieję, że będzie bardzo mocno realizowało właśnie to hasło Wrocław miastem, miastem dialogu. I teraz proszę sobie wyobrazić, że tutaj przed nami jest taka wstążka, a my wszyscy, pani dyrektor, pan radny, będziemy mogli przeciąć to.
My trzymamy. Potrzymajmy wstążkę, dobrze? Panie Dominiku, nie, czy my trzymamy?
Trzymamy. My trzymamy, a ja przecinam.
My trzymamy, pan dyrektor przecina.
No to ciach.
Otwarte, proszę państwa, otwarte!
Dzisiaj rozmawiałam z panią Martą Majchrzak, która prowadzi tą z przejścia tego dialogu, przejścia dialogu. No pani powiedziała, że no, no nie możemy niestety w tym roku tego zrealizować, bo jest, bo jest za późno, za późno.
Przejście dialogu przeszedł.
Czyli na dialog jest już za późno, tak?
Tak, tak, ponieważ trzeba takie, takie przedsięwzięcie, które, które wiesz, trwa w jakimś, w jakiejś przestrzeni czasowej, które jest przedsięwzięciem dużym, trzeba zgłaszać.
Chciałbym bardzo i myślę, że mówię to w imieniu własnym pani dyrektor, a pana prezydenta również, żeby to miejsce było miejscem żywym, miejscem takim, które będzie współtworzone przez mieszkańców i miejscem takim, które będzie odpowiadało na wszystkiego rodzaju, wszelkiego rodzaju a, potrzeby mieszkańców związane właśnie z dialogiem. Więc chcielibyśmy, żeby tutaj można było rozmawiać o tematach różnych, w tym też trudnych, a chcielibyśmy, żeby można było rozwiązywać różnego rodzaju kwestie właśnie dzięki dialogowi.